Przepraszam za moją fryzurę, jest głupia, niedługo idę do fryzjera. W dzisiejszym odcinku nagrywamy o Adopt Me. Tutaj już lepiej pomyślałem, bo od mojej taty pożyczyłem taki mini statywik. Tutaj widać od niego, więc muszę zgiąć. Tak. Od mojego taty pożyczyłem statywik, więc będzie lepiej i już na początku pomyślałem o takim daniem. O, i teraz nie będzie. Tutaj na górze jeszcze mam tak, włączę sobie po prostu Fortnite albo YouTube, mam na Switchu. A tutaj gramy w Adopt Me. Mi ktoś już oferował te, ale zlinkował, ja i tak nie mam żadnych. No, to jest za słaby pet, dla mnie przynajmniej to jest za słaby pet. I do mnie nie traduje, to sobie włączę tutaj to, co mówiłem. Bardziej to Fortnite'a, będzie po prostu. Albo nie, bo czekajcie, bo YouTube'a to Adopt Me będę chociaż tak, no. Kirby, nie chcę Kirby'aka. Dobra, będzie się włączał YouTube. Oczywiście wam ściszę. Albo nie, po prostu będzie tak, dopiero później, po prostu będzie tak włączone, bo wiem, że wy nie macie na pewno ochoty słuchać YouTube'a. Dobra. Tutaj wam pokażę na początku moje pety, trochę się zmieniło, mamy nawet tego nowego czekoladowego. Mamy tak, pokażę wam jeden głupi trade dzisiejszej osoby. W pierwszy dzień, nie wiem, czy chciała mi zrobić prezent, czy co. Nie to. Nie to. Nie to. Patrzcie, prezent. Naprawdę. Nie wiem, czy ona to zrobiła przez środek, ale mam. Dobrze, to są moje pety. One wyglądają spoko według mnie. Tu mam te. Tu są moje ubrania, też się troszkę zmieniło. Tu są moje wózki, też się troszkę zmieniło ten. I chyba ja już nie pamiętam. Tutaj też się chyba... Tutaj mamy auto. Też się zmieniło. Tutaj mamy to, zamiast z watą cukrową to mam hot dogowe, bo się właśnie wymieniłem. To prezenty zero, skrzydła to z kalendarza to. I właśnie zapoczynamy. Gdzie jest mój pet? Zapoczynamy granie w Adopt Me dzisiaj. Albo może nie, lepiej nie będziecie widzieli mojej twarzy. To będziecie właśnie lepiej będziecie widzieli tak, że będziecie na górze widzieli z bliska. Jeszcze wam podświetlę. Nie, po prostu dam normalnie, bo ja myślę, ale ja myślę, że to dla was nie jest fajne, jak jest moja twarz. I tak.
Tutaj nasz ten chce jedzenie, to mogę mu dać, ale picie nie mam pomysłu. A nie mam nic. On musi najpierw spać, no nie, to mnie to nie interesuje. Ktoś ma tu żyrafę, please, I want it. Mroczny smok. Tu shop. Nie, miałem nagrać wcześniej odcinek, ale nie mogłem, bo tradowałem się z całą z TikToka dziewczyną, która nagrywała właśnie live już, ale nie chciała ze mną się wymienić za papugę. Dałem jej nawet już wszystkie moje pety hide, bo moje marzenie, wszystkie moje pety, bo to moje marzenie jest papuga, ale ona nie chciała. Znaczy, ta większe to lodowy lub mroczny smok, ale ta papuga to jest ta. Czekaj, żółw i dodam gryfa, bo nie chcę też aż tak żyrafy. Wiem, że jest rzadka, ale nie chcę też stracić wszystkich petów, żeby mieć jednego. No nie, ona to nie zrobi. Uff. Tak. Właśnie to. Mój pierwszy odcinek Adam w ogóle to jest. Ja też mam. Co mogę dać? Jedyne, co mogę dać, to to, bo wolę dać plus to, bo wolę dać plus to, bo wolę dać zamiast, bo te opeta nie lubię i w ogóle jest słabym, a jakbym się wymienił za potkę, to mam dwie, ta bym miał dwie i bym mógł dwom petom dać i na przykład bym mógł silniejszemu petowi dać, na przykład mu, to co, ready? Napiszę please. A, bo mam tutaj ustawione jeszcze pod rysik, a rysik mi się ładuje, więc rysikiem nie mogę. Poczekajcie, naładował się. Jest, działa! Działa! Działa, widzowie. Działa, działa, działa. Następne odcinki będą z rysikami, pamiętam? Jezus, i tu. Też wezmę sobie, wyjmę. Żółw. Light. Dobra. Tradujmy sobie do niej. Podoba mi się ten pet, to jest ten. Sofa. Nie on. Spróbujmy.
O Jezus. No moment. Jezus Maria, czy mogą... Czy może tu ktokolwiek być... Ej, dwójka mam żółwia. Dwójka mam żółwia, ona też ma żółwia. Ja i ona. Takie same żółwie. Ja mam fosforynon. O cholera. Co? Co to za... Omega! Omega! Jak ja bym dostał ta i trade i by ktoś zrobił za fosfor i za tamto, to bym pierwsze co błagał go pisał. Błagał, że chcę. I co? Nie potrzebuję twoich minionków, które nawet nie są right. <laughs> Czemu ja wszystkich? Ha. Też mam. I co? Dobrze, już wpadam na moje zwierzę, a tu ustawiłem sobie stoisko, żeby mogli kupować. Przepraszam was, że nie robię live'ów, żebyście mogli też pisać, ale kiedyś robiłem live i pokazałem siebie, ja jestem za młody dla nich. Niepotrzebnie pokazałem siebie i mi wykasowali, nie mogę na razie robić live'ów i jest mi bardzo smutno, bo tak to bym mógł z wami robić live. Dla was. Ale... No papugę, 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 papugę. Jezus Maria! Czemu się akurat trade'uje z kimś? Please, I want it, I want it, I want it, I want it. Co to w ogóle za trade? To może jest silne, ale co do tego, to to jest śmieć. Co do tego, to to jest śmieć, naprawdę. Więc ten zrobi to, to ja nie wiem, on straci całe swoje życie w Adopt Me, bo to nie jest nic warte do tego. Nic. Jezus, a on się traduje, ten... Palcem tu chodzę, chodzę palcem, obracam się tym, tej... Już tam to moje ożywia do spania, żebym zarobił pieniądze, bo ja, widzicie, zbieram na dom. Jakiś fajny dom. Ale do lasu z nim nie pójdę, co się z nim stało? Co się z nim stało? Co się z nim stało?
Turtel, turtel. Chodź tu, żółwiu, do bani. W ogóle założyłem mu, patrzcie, te... Gdzie są jej skrzydła? A! Nie założyłem przecież. Teraz. Zakładałem temu neon, a wymieniłem się i przecież... O, i ma te skrzydła. Zapomniałem. Ja głupi jestem. Ja czekam na nowy update w Adopt Me, nowe pety. <laughs> Jezu. Tak, Holender. Ej, ale z tym mogę się wytradować. Mówiłem, że to za żółw. Co by mu zaoferować za takie coś? To dam mu. Bo to jest mega neon, pamiętajcie. Muszę podładować ten. Jezus, zapomniałem. Cerberus do ich. Pierwszy raz ktoś do mnie traduje. Nie, za to jej zaoferować tego, bo mam jeszcze zwykłe o. Jej czy jemu, nie wiem. To jeszcze nawet dołożyć tą rybę. To... On to chce! Czy ona? Jezu, ja już tak... Przecież nie dołożyłem. Lodowy Edek. Mój wymarzony pet w życiu. Ale już się kilnął i nie będę go nigdy miał. Edek. O. Da, zjedz, zeżryj to już tak powiem, zeżryj to i przyłaź tu do mnie, bo ja nie mam siły. Jezus Mario Boska, idę. To nie on za... Ja chcę... Lodowe osmoka. Co to za ps... I on to chce dać za to? On? On to chce zrobić? Po pierwsze, ja mam rajd tego. Teo mam rajd, nie potrzebuję Wi-Fi. Po drugie, Mega Neon nie potrzebuje psa, bo mam małpę. Jest rzadsza. Ale co to był za trade? Widzieli? Jezu! On naprawdę myślał, że ja to zrobię, ta im być głupkiem? Już tak powiem? Co? Co? Dobra, nieważne, ja się nie wtrącam.
To co to? <gasps> To są te sanki z dopalaczami, o których ostatnio oglądałem. Ja Adopt Me oglądałem, to ktoś je tradował? Ktoś je tradował? Przestańcie do mnie tradować. Kangir. Ale Kangir jest słabszy niż żółw, więc oczywiście, że ta osoba będzie wiedziała, że ja napiszę add, dodaj. No add. Teraz niepotrzebnie weszłam do ustawień. Nie. Nie mów nie. Co ja włączyłem? Ja głupi jestem. Poczekajcie. Nie wiem, co się włączyłem, to orzechy. O Jezu. Nie. Co to za... Jezu. Co to jest? Jeszcze teraz nawet... Nie mogę teraz nawet pisać. Let's go. Jak ja się cieszę. Juhu. Nie mogę pisać. Jej, widzowie. Razem ze mną się cieszymy. Nie mogę pisać. Razem ze mną się ciesz. Czy możecie przestać do mnie tradować? No i udawanie, że niby nie mają petów. Czy wy te też znacie jak ja? Znowu ten ludzie znowu myślą, że ludzie udają, że nie mają petów. Przecież to jest wiadomo, że to jest czyste kłamstwo. Mnie nikt nie okłamie. Mnie takim durstwem nikt nie okłamie. Tak samo jak ta klawiatura, którą bym... <gasps> Którą mogę sobie przestawiać. Czyli mogę teraz sobie ją dać? A nie, ja wolę tu. Dobra. Da się powiększyć? No. Nie, małe to... Nie! Dobra, później to zrobię, teraz już muszę to M H H H L L. Czy muszą... To muszą wszyscy... No, jakie fajne peciorki, na pewno dam ci żółwia. Tutaj by co nie wspominałem, ale tu będę zapisywał ludzi, których będę chciał wiedzieć o z nimi wytradować się kiedy indziej, jak pomyślę trochę.
Naprawdę. Mam tego, kupiłem sobie ostatnio. To mam. Ale my nie tradujemy z takim czymś. Później nagram film, może nie, później pogram sobie po prostu Fortnite'a, a Adopt Me już dzisiaj nie mam siły po tym odcinku, po co? Ja nawet nie przeczytałem i myślałem, że ktoś do mnie traduje, nawet nic nie przeczytałem, jak ja durny jestem. O, Honda, nie, to nie jest potrzebne do mojego życia. Bad Dragon. Ja mam Bad Dragona w wersji czokolat. Ale nie jest taki silny i rzadki jak sowa w mojej głowie. <gasps> Czy on ma nawet tą małpę mają? Co to jest za serwer kozacki? Ja po prostu. Jezus Maria, Jezus! Jakie tu pety mają, co to? A wiecie co? Zrobię ta ludzie robią. Wiecie? Zrobię tak ludzie robią. Wiem, że to jest podłe, zamiast po prostu zlinkować, ale ludzie tak robią, więc ja też się odwdzięczę, tak? I pod koniec klikniemy no. Ryba. On naprawdę myślał, że ja bym to zrobił. <laughs> Hi, hi, hu, ha, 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 ha. On ma tyle rzeczy do zrobienia, ten Bad Dragon. A ja nie mam tyle. Czemu mi się wyłączyłeś, Rysiku? Ja nic ci złego nie. Bad Dragonie, porozmawiaj. Czyli Bad Dragon jest nubskim petem. Znaczy czokolad. Czokolad Bad Dragon. Mam też pszczołę taką. Ale takiej to nie mam. Tu mam taką. Ten pet. Mam te okotka. Patrzcie, mam go. Kupiłem sobie też kiedyś w tej aplikacji, gdzie ludzie sprzedają, stronie, gdzie ludzie sprzedają pety. Ale teraz nie o tym mowa. Co mi za... O Boże, ale on jest dorośnięty. Nie, o mas. I co mi dasz? Czy ja straciłem właśnie, zostałem zhakowany. A wiesz co? Ja mogę ci ogrywa za to zaoferować, bo dla mnie to jest nubski pet, jeżeli takie o mam. Wiesz, to jest dla mnie nubskie i fajnie, jeszcze lepiej, nie straciłem gryfa, bo ja to mam. Kangur, Jezus, co ja robię? Jak mi dodasz?
Dodała mi to wiele. Dodała mi życie. Ja tylko mogę ci to zaoferować. O, jedzonko, Maksiu, chcesz? Nie. Na razie nie. <laughs> Lol, ludzie! Widzicie, jaki to jest noob z niej? Lol. Choszczka bym chciał mieć jednorożca, dlatego że tak, zawsze chciałem mieć. Nawet jak to bardziej taki pet pod dziewczyny, to zawsze chciałem go mieć. Jezus Maria. Ty. Jezu! Nie. Zaraz mnie pewnie wywali. Ze względu na baterię to będę musiał grać w Fortnite. Ja mnie po prostu będzie grali, dopóki nas nie wywali. A na razie po prostu będę grał, a później nagram całym, że ja bo nie, po prostu sobie pogram w Fortnite. Co on tutaj robi? Dam mu niby za darmo, a on... Bo ludzie kłamią, patrzcie. Trzyma kota, jeszcze kłamie, że nie ma petów albo co. Or this. O, więc kończymy. Teraz będę grał w Fortnite. I mój tablet niech się poddrapie, czyli podładuje. Według mnie to był nudny odcinek, ale i tak go wrzucę, bo nikt z was nawet nie widział trade'u.